Dzień dobry, Stanisław Górski, program obliczeniowy Górski. Mamy 13 grudnia 2023 roku, a na tym filmie pokażę, jak przygotować plik z reprezentacją, którą trzeba wysłać do Zarządu Głównego w związku z Ogólnopolską Wystawą Gołębi Pocztowych. Na ekranie widzimy program obliczeniowy Górski. Jesteśmy tutaj w organizerze, etapie drugim. Rachmistrzowie, którzy organizowali wystawę okręgową za pomocą programu obliczeniowego Górski, jakby wiedzą, o co chodzi. Żeby wygenerować reprezentację, najlepiej to zrobić już po zakończeniu wystawy. O to chodzi, że wszystkie nagrody są przyznane. Tak jak tutaj widzimy, mamy kategorię i mamy informacje o nagrodach. Jeżeli mamy przydzielone nagrody i one wszystko tutaj jest poprawnie, to tak naprawdę wystarczy skorzystać tutaj z tej opcji, którą tutaj widzimy, te dwa przyciski. Ale tutaj już od razu chciałbym zaznaczyć, że te dwa przyciski, one wygenerują nam pliki typu arkusz kalkulacyjny, czyli takie, które otwieramy w programie typu Excel. Ale to nie jest ten gotowy plik, tak? Ten plik, który my tutaj wygenerujemy, ten plik będzie tylko źródłem danych, z którego będziemy sobie korzystać, wypełniając ten arkusz, który co roku dostajemy od Zarządu Głównego. Tutaj ja szybko otworzę. Tutaj mamy ten arkusz. On zawsze taką ma nazwę SP i nazwa okręgu, tak? Akurat w moim przypadku jest to SP myślnik Zielona Góra. To są jakby kategorie sportowe. Tutaj jest pierwsza zakładka, to jest info oraz przykład wypełnienia. A tutaj kolejne arkusze to już są pierwszy gołąb w kategorii A, drugi gołąb w kategorii A, trzeci gołąb, pierwszy w kategorii B i tak dalej, aż do wyczynu. Ostatnia zakładka to jest reprezentacja. Analogiczny plik mamy dla kategorii standard, tak? Też mamy zawsze info, przykład wypełnienia i tutaj mamy standard dorosłe, pierwszy gołąb, standard samce dorosłe drugi i tak dalej. Na końcu też jest jakby reprezentacja. I teraz, czyli mamy te dwa arkusze, te dwa arkusze powinniśmy dostać z zarządu głównego. Co roku one są przesyłane. Niestety, no, kiedyś próbowałem zrobić, żeby program obliczeniowy Górski automatycznie wypełnił ten plik, ale niestety one są tak są poblokowane, tak pliki tak jakby jakoś tam pokombinowane, że no niestety automatycznie się nie da tego zrobić. Ja to nazywam, możemy to robić półautomatycznie.
Wracamy do programu. Jeżeli w programie mamy prawidłowo nadane nagrody, to wystarczy, że klikniemy generuj plik Excel dla gołębi standard, tak? I tutaj program wyrzuci, gdzie zapisać plik. Osobno generujemy sporty. Program, jeżeli nagrody są, już trzeci raz do tego wracam, jeżeli program ma nagrody przyznane, to program wie, że ma brać 5 najlepszych gołębi w standardzie dla gołębi dorosłych, po 2 gołębie młode, a w sportach po 3. Jeżeli byśmy chcieli dodatkowo jakieś sobie karty wygenerować, zawsze możemy tutaj też zaznaczyć. Jeżeli zaznaczymy tu, to oprócz tych gołębi, które powiedziałem, z tych po 5 pierwszych, po 3 pierwsze w sporcie, dodatkowo program nam wygeneruje. To jest jakby taka dodatkowa opcja, że jakby samemu możemy sobie zaznaczać fiszki i jak tutaj klikniemy generuj, to w tym pliku wygenerowanym jakby te deklaracje też będą. OK. Teraz otwórzmy ten plik, który stworzył program. Tak wygląda ten plik, który wyrzucił nam program. Tutaj też na dole mamy, tylko że tutaj gołębie są ułożone numerami klatek. Dla ułatwienia program dodał coś takiego w tym miejscu, w tej komórce. To jest nagroda pierwsza, mamy kategorię A, nagroda druga kategoria A, nagroda trzecia kategoria A. Oczywiście program jakby tutaj poukładał jakby według kolejności. Najpierw to jest Excel z kategoriami sportowymi. Najpierw kategorię A, później kategorię B będziemy mieli, kategorię C i tak dalej, tak? Czyli taki sam jakby układ jest, jakby ta kolejność jest taka sama jak w tamtym drugim pliku i analogicznie wygląda ten plik z reprezentacją, ale standardu, tak? Też są numery klatek, ale zaczynamy od samic dorosłych, pierwsze 3 samice dorosłe, później, przepraszam, pierwsze 5 samic dorosłych, później 5 samców dorosłych i po 2 młode, tak? I teraz, no jak to kopiować? To po prostu tak o, damy przykład. Tutaj mamy teraz, jesteśmy w tym oficjalnym arkuszu i lecimy. Wchodzimy najpierw w hodowcę. Aha, bardzo istotna rzecz. Te arkusze kalkulacyjne otwieramy w programie Excel, tak? Czyli jeżeli ktoś używa programu OpenOffice, czy tam LibreOffice, czyli darmowy odpowiednik dla Excela z pakietu firmy Microsoft, no to przy tym kopiowaniu mogą być delikatne problemy. Może też nie być takiego charakterystycznego kolorowania, tak, podświetlania. Już jakby pokażę, o co chodzi. Ja zawsze zaczynam sobie imię, nazwisko hodowcy, wklejam sobie, kopiuję sobie oddział, Tak. Kopiuję sobie gołębia i barwę od razu. Płeć najlepiej zapamiętać. Te dwa pola naraz można przekopiować. Płeć sobie wybieramy. I widzisz, pojawiło się kolorowanie. To, co mówiłem, jeżeli byśmy otworzyli ten plik w OpenOffice, mógłby być problem z kolorowaniem. I teraz najważniejsza rzecz, kopiujemy tabelę z wynikami. Zaznaczamy wszystkie wyniki i wklejamy. I tutaj też się pojawia kolorowanie. Jeżeli wszystko się pokoloruje na zielono, to znaczy, że wszystko jest dobrze, tak? No nie wiem, jeżeli, szczerze mówiąc, nie wiem, jak podchodzą do tego, jeżeli wypełnimy to w OpenOffice i to nie pokoloruje i to wyślemy, teoretycznie no, wszystkie wartości tam wpisane będą prawidłowe, ale nie będzie kolorowania. Nie wiem, jak w zarządzie głównym na to patrzą, dlatego jeżeli jest taka możliwość, no tutaj proponuję no jednak otwierać to w oryginalnym Excelu i przekopiowywać w oryginalnym Excelu. Mamy pierwszego gołębia zrobionego jako potwierdzenie, że tu jest wszystko dobrze wypełnione. Jak pójdziemy do reprezentacji, to tutaj to wszystko nam się ładnie pojawi, tak? Czyli pierwszego z kategorii A zrobiliśmy. Przechodzimy na drugiego gołębia z kategorii A. Tak samo tu to jest drugi gołąb. I znowu zaznaczamy. Hop. Niestety te pliki są tak jakoś poblokowane, że nawet te kopiowanie czasami tak dziwnie wychodzi. Dobra, tutaj sobie zapamiętuję, że to jest samica też. Samica. I teraz najważniejsze, czyli wyniki. Wszystko na zielono, gołąb się pojawia. Oczywiście no nie trzeba tak za każdym razem skakać tutaj na koniec, patrzeć. Na sam koniec warto sobie sprawdzić, czy po prostu wszystko mamy dobrze wypełnione. I w ten sposób jakby kontynuujemy i przekopiowujemy te wszystkie wartości z jednego takiego tak zwanego roboczego arkusza kalkulacyjnego, z roboczego do tego oficjalnego. I jeśli chodzi o kategorię standard, to robimy analogicznie. Mogę pokazać jednego gołębia. Tutaj zaczynamy akurat od samców, a ja mam u siebie samice pierwsze. To tylko uwaga, żeby się nie pomylić. Tu mamy samiczki, więc bierzemy hop, hop, hop i jej konkursy, tak. I tutaj tak samo jak pójdziemy dalej, to widać, że się wypełniło. Zawsze warto to na koniec sobie sprawdzić, tak? I w ten sposób stworzone, wypełnione arkusze te oficjalne zapisujemy i mailem wysyłamy do zarządu głównego. Bardzo dziękuję za uwagę.